Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, przy toaletce z poranną kawką. Umyłam głowę, zrobiłam wszystko, co mam robić, żeby nie było gadania głupiego. Wiecie, ja to tak pół żartem, pół serio. Ja lubię czasami tak wbić taką szpileczkę takim zawistnym trollom. Ale dobra, nie będziemy sobie nimi głowy teraz zawracać przecież, nie? Co chciałam? Słuchajcie, porobiłam wszystko to, co mam porobić, obowiązki domowe, które miałam zrobić, zrobiłam. Dziewczyny są w szkole, jest kawusia, głowa umyta, więc zaczynamy nowego vloga. Mamy wtorek. I znowu będę narzekać na pogodę, więc jak komuś to nie pasuje, może sobie zastopować albo przerzucić dalej, albo iść do łazienki, zrobić kawę, cokolwiek. Słuchajcie, no pada deszcz. Wczoraj było pięknie, bajecznie, tak ciepło, słońce świeciło od samego rana, a dzisiaj niebo zachmurzone, jak odsunęłam rolety, w ogóle słyszałam, że w nocy pada. Dobrze, niech pada, ale ile może padać już? Słuchajcie, umówmy się. No ale dobra, nie o tym. Pogoda, no pogoda, no trudno. Mam nadzieję tylko, że już będzie coraz lepiej i coraz piękniej. I co Wam chciałam powiedzieć? A propos samoopalaczy, słuchajcie, kilka takich nowinek i tak dalej, co tam u mnie i w ogóle z Waszego polecenia, nie wiem, która z Was mi polecała samoopalacze z Action. No dobra, no kupiłam Self Tan Water, chociaż nie wiem, czy to o to Wam chodziło. Bezbarwne, nie lubię, słuchajcie, nie jestem przyzwyczajona używać samoopalaczy, które nie są właśnie takie brązowe w formie pianek, gdzie widzimy, jak coś nakładamy. Mgiełka, no zobaczymy. Będziemy sprawdzać. Muszę ogarnąć technikę na tą mgiełkę, bo powiem Wam szczerze, że od lat nie używałam bezbarwnych samoopalaczy. A druga rzecz, którą kupiłam sobie, słuchajcie, to już będzie chyba tydzień temu i to tak leży. Przyniosłam to w ogóle teraz dopiero niedawno. To jest jakiś Gold Bronze Glow Cream Wash Off Formula. Nie wiem, jak się to używa. Błyskawicznie działający krem brązujący. Nałóż na oczyszczone ciało, rozprowadź równomiernie za pomocą rękawicy lub dłoni. Po użyciu dokładnie umyj dłonie. Produkt nie chroni, czyli ogólnie, no dobra, ale to też jest bezbarwne. Chyba tak. O, to sobie, słuchajcie, będę, nawet dzisiaj tym posmaruję. Bo co? Bo taki balsam brązujący to jest dobra opcja do smarowania się pomiędzy piankami i tak dalej.
O! To nie jest białe, <laughs> to jest, patrzcie, jakie to jest ciemne. Ale to daje taką, słuchajcie, złocistą, faktycznie mamy tu glow. Patrzcie. O, no ale jak się tym smarować, słuchajcie, na noc? Masakra. O rany, to jest mocne. Ojej, to tak wygląda. Boże. No słuchajcie, powiem Wam, że zostawiło tutaj efekt. Jeżeli jest tu jakaś dziewczyna, która miała ten produkt, ten balsam, to dajcie mi koniecznie znać, czy to można smarować się tym na całą noc. Jezus, dawno się nie smarowałam takim samoopalaczem, wiecie, w formie takiego balsamu, bo nie wiem, jak to, wiecie co, zastyga. Ale to faktycznie zostawia takie drobinki. Nie wiem, jak to zastyga, czy ja nie będę w ogóle wszystko dookoła strasznie klejące i brudne. No będziemy testować, zobaczymy, słuchajcie. Po drugie co? Po drugie marka Christian Laurent wypuściła nowości. Wiecie, że ja obserwuję i Eveline, i Christian Laurent, i Felicia, i różne marki, które gdzieś tam, z którymi sobie działam. I co? Zamówiłam z tych nowości sama, słuchajcie, te dwie nowości plus tam inne rzeczy, które chciałam przetestować. I tu jest to zamówienie, po czym okazało się, że tak, słuchajcie, ja zamówiłam przykładowo, no nie pamiętam, to zamawiałam chyba w piątek ubiegły. W piątek zamówiłam, wczoraj mi to przyszło, czyli w poniedziałek. I słuchajcie, w poniedziałek również przywiózł mi kurier paczkę PR od Christian Laurent i wszystkie, wszystkie nowości. Więc mam tutaj dwa zdublowane produkty i tak sobie pomyślałam, że może jakiś urodzinowy konkurs zrobimy. Jutro mam urodziny, 40. W ogóle się nie cieszę, ale to bardziej z takich prywatnych powodów i tak dalej, bo jest lipa. Ale słuchajcie, 40 urodziny zobowiązują, więc sobie pomyślałam, że może zrobimy jakieś rozdanko tutaj na YouTubie oraz też będzie na Instagramie, więc dwa razy będziecie mieli okazję wygrać. Także jutro, 4 czerwca, będzie nowy filmik. Ale słuchajcie, co ja sobie tutaj zamówiłam? Z tych nowości to sobie zamówiłam seria ogólnie Dermo Precision. Zamówiłam sobie taki mezokrem uelastyczniający 40+. Nieważne, ja używam nawet 60+, bo mają dobre składniki aktywne. A drugą rzeczą z tych nowości jest mezoserum stymulujące regenerację.
I słuchajcie już, aha, i jeszcze to zamówiłam, dobra, jeszcze to zamówiłam z nowości. Mezoserum aktywujące młodość skóry. Bardzo, bardzo podobne, ale jednak nie to samo. I tutaj w ogóle jest, słuchajcie, ta seria, to jest też ta seria z tymi mikroigiełkami. I tutaj na przykład mamy 390 tysięcy tych mikroigiełek, a to delikatniejsze mamy 200 tysięcy z tych igiełek, także fajnie. Później zamówiłam infuzyjny złoty krem pod oczy, który mi się skończył. Ja go bardzo lubię, powiem Wam szczerze. Jest taki delikatny. No i coś, co mnie bardzo ciekawi. I w sumie może dziś sobie to przetestujemy. Dziewczyny, podkład. Czekajcie, bo to jest... Kolory nie było na stronie koloru takiego pośredniego. Akurat był wyprzedany, więc stwierdziłam, dobra, to zamówię dwa takie, wiecie, zupełnie skrajne. Ten jest jasny, a ten jest najciemniejszy i powiem Wam, że ten ciemny jest spoko. Ok, matujący mineralny podkład serum. Myślę, że dzisiaj sobie to spróbuję. I tutaj mamy również kawior. Co tu jest? Kompleks z kawioru. Przed użyciem wstrząsnąć. Warm Beige i Light Beige. Będziemy sobie dzisiaj to testować. No, więc ja sobie zrobiłam zamówienie, po czym przyszła do mnie właśnie paczka z nowościami i tutaj jest naprawdę dużo fajnych kremów. Z tych kremów z tej serii Mesokrem mamy 40+, 50+, 60+ i 70+. Plus właśnie te pozostałe sera. Także to by było z nowości. W ogóle dzisiaj widziałam, że mi przyjdzie zamówienie Sinsay i może podepniemy go do tego vloga, bo dzisiaj to zamówienie mi przyjdzie, to Wam pokażę później te ciuchy, co sobie zamówiłam, to już będę, wiecie, ogarnięta i tak dalej. No a oprócz tego, słuchajcie, przyszła mi przesyłka od Pixi. Nowość w marce Pixi Cosmetics i to są takie maski do ust w odcieniu Amore, Secure i Caliente. Proszę bardzo. Takie lip jelly mask. No zobaczymy, będziemy sobie testować. A tymczasem co? A tymczasem uciekam. A dzisiaj też mi przyjdzie zamówienie do SiarkaShop. Powiem Wam, że takie fajne rzeczy zamówiłam i mam nadzieję, że będą dobre ogólnie. Dobrze, ja na razie uciekam. Ciekawa jestem dziewczyny tego samoopalacza. Niech się tutaj do mnie odezwą dziewczyny, które miały te samoopalacze, mają jakieś wskazówki, jak to używać, bo tego to jestem ciekawa, powiem Wam szczerze. Bardzo ładny brąz, ale zastanawiam się, czy to na noc można całą nałożyć.
Dobra, uciekam, ogarniam się i wrócę do Was już później, jak przyjdzie paczka z Sinsay i będziemy ją otwierać. No dobra, zjadłam przepyszny obiadek. Zrobiłam dzisiaj kotleta schabowego, młodą suróweczkę z młodej kapusty, surówkę taką właśnie z marchewką, koperkiem, pietruszką i majonezem miodzio. I młode ziemniaczki z koperkiem. Idę zmyć naczynia, ściągam fartuch i zabieramy się za paczkę Sinsay, bo mi przyszło zamówienie. No i obsuwa była na hurtowni z towarem do SiarkaShop, więc słuchajcie, dzisiaj mi to nie przyszło. A łudziłam się, że dzisiaj przyjdzie. Słuchajcie, zamówiłam też ciuszki i trochę takich pierdółków z Shein dla Antosi. I zamówiłam sobie dwa stroje kąpielowe. Nie pokażę Wam tych strojów kąpielowych na sobie, ale pokażę Wam tak normalnie, bo nie chce mi się ich po prostu ubierać. Zarąbiste, słuchajcie, parę groszy kosztują, a naprawdę idealne. Idę posprzątać tu stół, kuchnię i idziemy do pokoju, otwieramy paczkę. No dobra, słuchajcie, jestem, usiadłam, zmachałam się i się zgrzałam, bo sprzątanie, zamiatanie, wycieranie, a jest parno, duszno. Przechodzimy do zamówienia z Shein. Jakie Shein? Sinsay. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać, bo trochę jest pochmurno, a powiem Wam, że nie mam aktualnie jak podpiąć lampy, bo tam są inne rzeczy podpięte, które muszą być podpięte. Więc dobrze. Co my tu mamy? Słuchajcie, jeżeli chodzi o zamówienie Sinsay, to powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, co zamawiałam, z tego względu, że ja to zamówienie dosyć dawno zamówiłam i pamiętam, że chyba po 4 dniach od zamówienia dostałam maila od Sinsay właśnie, że coś na zasadzie pamiętamy o Twoim zamówieniu, ale duża ilość zamówień, bla, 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 że opóźnione. Myślę, że wiecie, o co chodzi, bo nieraz pewnie też zamawiacie na Sinsay. Ale ta poducha, powiem Wam, czy ja zamawiałam dwie? Nie, jedną. Słuchajcie, ta poducha mi się tak spodobała. Ja ją widziałam pierwszy raz też na TikToku. Na TikToku u jakiejś jednej dziewczyny. I ja serio, jak dużo kupuję w Sinsay, rzadko kiedy wchodzę tak dogłębniej na dział home, ale ona jest boska. Jezu, jaka piękna. W ogóle patrzcie, jaka szeroka, masywna, taka będzie pięknie ozdobna, właśnie na pewno zostanie. Ja jedną tego typu poduszkę mam zamówioną na Temu chyba zamawiałam, do Antosi, do pokoju, tak, na Temu, ale ona też jest świetna, tamta, tylko jest mniejsza i cieńsza. Słuchajcie, ta jest po prostu mega masywna i patrzcie, jak ona pięknie wygląda. Nie pamiętam ceny, słuchajcie, wiecie, że cen też tutaj nie ma, jak coś jest online zamawiane, więc na pewno Wam ją podlinkuję, słuchajcie, na dole, ale ta poduszka No boska jest. Myślałam, żeby ją zostawić tutaj na dole właśnie w salonie, ale taka jest piękna, że podejrzewam, że albo Antosia, albo Lenka mi zwędzą, ale okej, nie ma sprawy. Dobra, zamówiłam spodnie i tutaj widzę, słuchajcie, zamówiłam 4 pary. Dlaczego? Bo zamówiłam 2 rozmiary sobie, L i XL i zamówiłam też XS i 2XS dla Leny. Będziemy miały takie same luźne, materiałowe spodnie w różowe paski na wakacje. Tak, otwórzmy. Powiem Wam, że Lena też od jakiegoś czasu lubi się właśnie w takich materiałowych, luźnych spodniach. To są XL-ki, tak, XL-ki. Chyba jest jeszcze 2XL, ale ja zamówiłam te jedne. Dobra, no to te jedne. O, jest druga poducha. Patrzcie, jak ona jest spłaszczona. O kurde, zaraz ją otworzymy. Tak coś czułam, że słuchajcie, dwie zamawiałam. No i mam. Tutaj mam XL-ki, a tutaj mam 2XL. Luźne spodnie, no mega, słuchajcie, do topików. To nie jest piżama, to są zwykłe materiałowe spodnie. Świetne. Kurde, nie mogę się doczekać, aż Lena przyjdzie i mam nadzieję, że powie, że będzie w nich chodzić. Zmierzę zaraz, który rozmiar jest lepszy. No dobra, słuchajcie, otwórzmy tą poduchę. Muszę nożyczki wziąć. Ona jest tak, patrzcie, spłaszczona specjalnie właśnie, mam nadzieję, że jak ją otworzymy, to ona wróci do odpowiednich rozmiarów. No dobra, słuchajcie, chwila prawdy. Otworzyłam. Aha, to była taka delikatna. No i to jest właśnie coś podobnego, co zamawiałam na Temu, że jest mniejsze gabarytowo, ale po rozłożeniu ona się robi taka o. No czy jest taka ładna jak ta? Wątpię, ale razem obie wyglądają świetnie. Zdecydowanie ta większa jest bardziej godna uwagi. Przepiękna. No dobra, co ja tutaj mam dalej? Kamizelka. Słuchajcie, ja Wam powiem, że ja uwielbiam Sinsay. Naprawdę. Oczywiście nie wszystko zostawiam, nie wszystko się ładnie prezentuje i dobrze na mnie leży, ale ta kamizelka, jejku, chyba sobie ją zostawię. Ona jest taka śmietankowa, wiecie, do noszenia tak normalnie, solo. Emeczkę wzięłam, chyba tylko Emkę wzięłam. No będziemy mierzyć zaraz. Słuchajcie, na razie wyciągnę, żeby Wam pokazać, a później będę mierzyć. Hit i bestseller Sinsay, bardzo dobrze sprzedający się. To jest, dziewczyny, piżamka. Ja mam mnóstwo piżamek Sinsay i ja je bardzo lubię. Oj, i tą sobie, dziewczyny, zostawię. Świetny ma materiał. Tutaj jest taki chyba wiskoza elastan. Bardzo przyjemny, rozciągliwy. Na ramionczkach i do tego są krótkie spodenki. Zakończony taką koronką. Piżamka ze mną zostaje. Już to widzę. Świetne. Dobra, jedziemy dalej. Co tutaj wzięłam?
Jakaś dekoracja. No mówię, dawno brałam. Dawno brałam, a już wiem, dobra, kojarzę, cytrynki. Słuchajcie, wszędzie w Lidlu jest nawet teraz właśnie kolekcja taka cytrynowa, albo była, i gdzie nie spojrzę, wszędzie są, słuchajcie, cytrynki. Lidl, Pepco, jakieś takie, wiecie, domowe sklepy. Taka piękna podstawka. No, tam do saloniku, proszę bardzo, cytrynkowa. I żeby tego było mało, co to jest? Sinsay 79 na 60. Aha, to jest chyba ścierka do rąk. Też cytrynowa. Ja lubię takie rzeczy, słuchajcie. Co to jest? Tak, to... Nie, to jest fartuch. Dobra, zapomniałam. Słuchajcie, zamówiłam sobie fartuszek, bo ten mój czarny, on już wołał pomstę do nieba. A tutaj, patrzcie, jaki piękny cytrynowy fartuch. Zostawię sobie go i on jest tutaj regulowany na szyję. Fajny taki, wiecie, o proszę bardzo, cytrynkowy. A cytrynkowe jeszcze tutaj wzięłam sobie, to jest chyba obrus, wiecie. Nie wiem, czy chcę zakrywać ten nasz obrus w salonie. No nie wiem, zobaczę. Ale może nie będziemy go otwierać, ja muszę sobie to przemyśleć. Czy nie jest szkoda tamtego ładnego stołu przykrywać właśnie takim cytrynowym obrusem? Ale widzę, że on jest taki fajny, krople wody, soku czy coś nie będzie wpijał, tylko będzie się tak, wiecie, ślizgało. 1,40 m na 1,80 m. To zastanowię się. Co tu jeszcze mam? Sukienka. Także witamy, słuchajcie, w zamówieniu. Szybko staram się pokazywać, żeby właśnie to ubrać i jeszcze przymierzyć. No dobra, tutaj mam piękną sukienkę na ramionczkach w kolorze takim. To są maki. Sukienka jest długa, pod spodem mamy podszewkę i tu jest ta siatka. I jaki ja rozmiar wzięłam? L-kę. Ale znowuż wiecie co? Powiem Wam, że ona nie rozciąga się aż tak, jak tamte kiedyś. Będziemy mierzyć. Podoba mi się, print mi się bardzo podoba. Drugie tu, to jest chyba bluzeczka. No i teraz tu mam, słuchajcie, masę folii. Bluzę, o dobra, tak. Panterka, no widziałam, że to jest siateczka, bo ja te siateczki, powiem Wam, bardzo lubię, jeśli chodzi o ciuszki. I to jest taka krótka MK. Ja ją widzę, wiecie co, z luźnymi, fajnymi, beżowymi spodniami. Albo z jeansami białymi. Widzę. I po boku ma takie marszczenie.
I co ja tu jeszcze wzięłam? Coś widzę denimowe. Aha, to są, wiecie co, krótkie spodenki z wysoką talią i powiem Wam, że one też były na stronie jako bestseller, więc wzięłam dwa rozmiary. O, Jezu, ja nie wiem, czy ja będę w nich wyglądać. Kojarzycie te spodnie motylki, te takie luźniejsze? Tak mi się podobają na kimś, ale ja nie wiem, czy ja będę w tym wyglądać dobrze. Zmierzymy. Wzięłam L i XL dla porównania. I ostatnią rzeczą jest chyba sukienka. I chyba jej na pewno nie zostawię, bo widzę, że ma mega gruby materiał. A ja takich sukienek to słuchajcie, mam sporo. No, ona ma bardzo gruby, mięsisty materiał. To jest zwykła czarna sukienka w rozmiarze L z białą lamówką. No, ona jest gruba, gruba, gruba. Powiem Wam, naprawdę gruba. Ale taka elastyczna. Wydaje się, że tutaj trochę prześwituje, ale ona ma taki mięsisty materiał. Dobra, mierzymy i sprawdźmy to. Dziewczyny, założyłam te spodnie. One mają kieszenie. Specjalnie do tego mierzenia zapięłam sobie włosy. To jest 2XL. XL-ka, kurde, widzicie, tak wygląda 2XL. Mierzę, pokażę Wam, jak wygląda XL-ka, a tak wygląda właśnie rozmiar XL. Dziewczyny, tu mamy fajny skład, bo jest bawełna, najwięcej bawełny, później jest wiskoza, a później jest len. Bałam się, że one będą takie mega szorstkie i sztywne, bo ja nienawidzę lnu. I tak jest rozmiar XL. Widzicie, że one są typowo cienkie, takie idealne na lato, ale jak dla mnie mogłyby być ciutkę luźniejsze tutaj i wtedy byłyby lepsze. Jest spora różnica w długości pomiędzy XL-ką a 2XL. No powiem Wam, że są fajne takie, wiecie, na lato, bawełniane. Tutaj akurat mam stopem, ale jakiś taki troszkę dłuższy top, jakaś koszulka. Dajcie znać, co myślicie. Powiem tak, <laughs> Lena przyjdzie i zmierzy ten swój rozmiar i może po prostu na wakacje sobie takie spodnie zostawimy. One są cieniutkie, wiecie, takie o paseczki. Za bardzo to, słuchajcie, one nie kryją, czyli bielizna pod spód. Teraz mam taką lekko różową, ale myślę, że fajne. Duży potencjał mają dziewczyny. Co myślicie? Kwestia oczywiście wyprasowania, bo tutaj jest taki dosyć mnący się materiał, ale takie trochę piżamowe chyba, co? Dobrze, słuchajcie, mamy tutaj te spodenki. Jezu, totalnie mi się nie widzą. Ja nie wiem. Wydaje mi się, że u kogoś one mi się bardziej podobają. To jest rozmiar L-eczka. Ja mam wąską talię, także plus ten. Nie widzi mi się to. Słuchajcie, totalnie mi się nie widzą. Tutaj dupa, słuchajcie, wychodzi na wierzch.
Albo spódniczka, albo to. No nie, to mi się jednak nie podoba. To zdecydowanie nie jest mój krój shortów. Nie wiem w ogóle, nie wiem, jakoś tak okropne, okropne są. Nic mi dobrego nie robią, mam wrażenie. Powiem Wam, że nie, ja nie lubię. Ja się do nich nie przekonam. Ogólnie fajny materiał, fajny jeans. Nie jest elastyczny, od razu mówię, ale on też, no nie wiem. Nie widzi mi się to, dziewczyny. To nie jest krój dla mnie i on mi się zdecydowanie nie podoba. Bardzo mnie tutaj tak jakby, dziewczyny, chyba poszerza. Powiem Wam, dziewczyny, jeszcze taką <laughs> ciekawostkę. W tamtych spodenkach, jak się schylicie, dupę macie na wierzchu, serio. I ta L-ka mi się strasznie wpijała w kroku, więc chyba nawet tej XL-ki nie mierzę. No nie, to nie jest zdecydowanie model dla mnie. Tutaj mamy, dziewczyny, tą sukienkę, tak ona wygląda. I powiem Wam, że tutaj w tej L-ce ja mam sporo luzu. Ale ja mam tak z rozmiarami, że ja mam biodra szerokie. W M-ki wszystko tutaj na dole mi za bardzo opina, a wtedy góra jest dobra, więc wolę wziąć troszkę większą i tutaj najwyżej, nie wiem, jakąś czasami zdarza mi się zaszewkę z boku zrobić. Tak wygląda ta sukienka. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o kolorystykę, to ja jestem zakochana. Ta czerń i ta czerwień wygląda bardzo ładnie. Tak wygląda sukieneczka. I chyba sobie ją, słuchajcie, zostawię, bo mi się ona bardzo podoba. I to jest też fajna długość. Tą długość ja zdecydowanie lubię i bardzo lubię się w takich tubach. Tak patrzę, patrzę. Powiem Wam, że ja jestem chyba szalona. Ja mam tego typu sukienek chyba 4. Takie proste tuby, ale takie jeszcze nie mam. Przemyślę. Myślę, że... O, klapki założę. O, myślę, że właśnie do takich klapeczków też to, słuchajcie, fajnie wygląda. Co myślicie? Jakaś ładna, delikatna biżuteria na kostkę. O, tutaj ten naszyjnik nawet z Wezji też ładnie wygląda. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Jest taka inna. Także najprawdopodobniej ta sukieneczka ze mną zostanie. No dobra, dziewczyny, przypomniałam sobie, że mam jeszcze tą bluzkę, to zmierzyłam te XL-ki. Nie, ja Wam powiem, że to nie jest model dla mnie. Naprawdę widzę mnóstwo dziewczyn, które noszą tego typu spodenki i one fajnie wyglądają. Ja twierdzę, że one mi totalnie nie leżą i bardzo mi się nie podoba tył, jak się układa w tych shortach, motylkach. No nie wiem, kwestia gustu, ale bluzeczka jest bardzo ładna. Patrzcie, taka panterkowa. Dziewczyny, ja wzięłam M-kę i ona bardzo blisko mi jest tu przy pachach. I zastanawiam się, czy nie wymienić sobie jej na L-kę, bo jest fajna. Podoba mi się właśnie do takich letnich stylizacji. No ale ta M-ka jest bardzo przy paszce. Także chyba sobie będę wymieniała na L-eczkę. Ale dajcie znać, co myślicie Wy o tych spodenkach.
Ta XL leży lepiej niż L-ka, to trzeba przyznać, no ale sama nie wiem, nie mam chyba przekonania. No dobra, założyłam tą sukienkę, powiem Wam, że jest niezwykle komfortowa w noszeniu. To jest bawełna z elastanem i zapomniałam na śmierć, że ona ma tutaj takie rozcięcie na dole i to rozcięcie na dole uważam, że robi świetną robotę. Bardzo lubię tego typu kroje sukienek, tuby, które właśnie ładnie podkreślą biodra, ale słuchajcie, tutaj macie, ona jest na mnie ten model za duży. Ta bawełna z elastanem jest niesamowicie elastyczna i śmiem tu się tak, wiecie, mi brzydko marszczy, więc ta sukienka akurat, dziewczyny, MK dla mnie jak najbardziej, bo ja tu mam tyle luzu. Wszystko <laughs> mi się tu marszczy, nie ma się, słuchajcie, na czym trzymać. Więc ja myślę, że MK dla mnie z tego modelu byłaby jak najbardziej ok, bo tutaj jest wszystko za duże. Także słuchajcie, bierzcie sobie tą sukienkę, to jest bawełna. Myślałam, że ona będzie taka, wiecie, mega mięsista, gruba, a ona wcale nie jest taka. To świadczy tylko o tym, że tu jest fajny gatunek bawełny. Także będę, słuchajcie, pewnie mierzyć M-kę, bo jest ogromna. Patrzcie, jak ona się, dziewczyny, ciągnie. Ona jest, słuchajcie, naprawdę, bierzcie rozmiar mniejszy i akurat z tego modelu, ale podoba mi się. I jak nigdy Wam nie mierzę piżamek, to słuchajcie, to mam nadzieję, że jeszcze jest na stronie. Podlinkuję Wam oczywiście na dole tutaj tą piżamkę i ta piżamka to jest must have. Aż słuchajcie, nie pamiętam, w jakich ona jeszcze była kolorach, czy była tylko w tym kolorze, ale ona jest tak wygodna, to jest tak przyjemny materiał, to jest Elka, rewelka po prostu. Piżamka, którą zaraz sobie płuczę i dzisiaj będę, słuchajcie, w niej spała. Świetna jakość, bardzo mi się podoba, ten t-shirt jest wiadomo troszkę dłuższy, ramionczka tutaj są regulowane, taka mega zgrabna dziewczęca, idealna dziewczyny na lato. Piżamka wygrywa, jeśli chodzi o mnie, w tym zamówieniu wygrywa piżamka. Założyłam te spodnie do tej bluzki, może niekoniecznie, ale powiem Wam, że te spodnie coś w sobie mają i wydaje mi się, że one najlepiej będą wyglądały do tych białych topów, takie, które mam, nie takie całkiem krótkie, tylko takie do pępka i tak sobie później zmierzę i będziemy widzieć. Także no jestem ciekawa, czy Lence się spodobają. Ona już jedne takie ma, tylko w kolorze niebieskim, także no zobaczymy. Boże, zapomniałam, słuchajcie, o kamizelce. I nie wiem, czy ta kamizelka nie jest najlepszym zakupem z tego zamówienia, a na drugim miejscu piżamka. Ona przepięknie leży, dziewczyny. Typowo jako taka albo kamizelka, którą sobie odepniecie, możecie śmigać. O Boże, nie mogę się doczekać, kiedy ją wystylizuję z jakimiś fajnymi spodniami, ale uważam, że do leginsów i jakieś fajne buty też, dziewczyny, będzie super wyglądać. Zobaczcie na to. Ja mam emeczkę. Wiadomo, tu troszkę pod pachą mi odstaje, Ale mnie matka natura nie obdarzyła za dużymi brzoskwinkami, także no, trzeba sobie z tym jakoś radzić. I tutaj nie jest za bardzo opięta. SK na bank by była za ciasna. No, także tak to, słuchajcie, wygląda. Jest piękna. Elementy ma właśnie tutaj takie, te guziczki są białe ze złotym, więc idealnie komponuje się nawet z takim delikatnym naszyjnikiem. Powiem Wam, że to jest hit. Ta kamizelka to jest hit. Jestem no happy, <laughs> że się na nią zdecydowałam, żeby sobie ją zmierzyć. Także linki znajdziecie, dziewczyny, na dole. I tutaj już, dziewczyny, zakończę dzisiejszego vloga. Musiałam sobie podpiąć telefon do ładowania. Przebrałam się w moją bluzkę i uciekam zaraz po Antosię do szkoły. Poszła jeszcze na chwilę na świetlicę, bo dzisiaj chciała iść na świetlicę. Także kończymy. Linki do tych ciuszków wszystkich w Sinsay znajdziecie na dole. No kamizelka mega. Jeszcze takiej nie miałam, a tyle razy się zastanawiałam, czy by mi pasowała. Także dzięki Wam za dzisiaj. No i co? Widzimy się jutro. Dzisiaj jest 3 czerwca. Jutro 4 czerwca, moje urodziny. Więc jutro na YouTubie wleci filmik, w którym będzie coś do wygrania i tak samo będzie na Instagramie, więc zapraszam. A jeżeli któraś z Was ma ochotę wysłać mi jakąś kartkę urodzinową, no to oczywiście dawajcie znać, to dam Wam dane, bo chyba już danych do wysyłki nie ma w opisie. Dobra, uciekam. Miłego.